Witam Was serdecznie w domu Świętego Marcina, który jest nie tylko hotelem, ale zdecydowanie czymś więcej. Od ludzi niepełnosprawnych na pewno jesteśmy w stanie się nauczyć pokory, cierpliwości, radości z dnia codziennego, e, szacunku do drugiego człowieka. Jesteśmy wyjątkowym i niepowtarzalnym miejscem na mapie Katowic. Zakład Aktywności Zawodowej jest miejscem pracy dla osób niepełnosprawnych. Zatrudniamy te osoby i rehabilitujemy je poprzez pracę. Nasi pracownicy to są proste prace, które, które wykonują. To jest sprzątanie pokoi, to jest pomoc kuchenna na kuchni, prasowanie, pranie na pralni. Jedynie pracownicy recepcji są osobami sprawnymi intelektualnie i obsługują naszych gości hotelowych. Natomiast cała reszta to wszystko osoby niepełnosprawne intelektualnie. Nasz Z A Z mieści się w centrum Katowic. Znajdujemy się piętnaście minut pieszo od dworca. Posiadamy dwadzieścia pokoi. Wszystkie są dwuosobowe, czyli łącznie mamy czterdzieści miejsc noclegowych. E, mamy salę konferencyjną, na której możemy przygotować konferencje, szkolenia lub imprezy okolicznościowe. Do dyspozycji gości jest parking bezpłatny. Na pewno nie jest to zwykła praca. Na pewno to nie jest praca od siódmej do piętnastej, e, tylko często dwadzieścia cztery godziny na dobę, również ze względu na specyfikę naszego zakładu, że prowadzimy pokoje gościnne, więc często, e, jakieś imprezy odbywają się po południu, goście przyjeżdżają po południu, e, więc musimy być, muszę być dyspozycyjna cały czas tak naprawdę dla swoich pracowników. E, Często też staramy się im pomóc w różnych prywatnych sprawach, więc to nie jest tylko i wyłącznie praca, ale ich jakby całe życie, które toczy się poza pracą. Wszyscy instruktorzy gdzieś tam są zaangażowani. Jesteśmy często pod telefonem i służymy radą, pomocą. Goście są zadziwieni, że osoby niepełnosprawne mogą pracować, mogą obsługiwać tutaj w pełni nasz hotel. Natomiast przy bliższym poznaniu i zobaczeniu, jak ta praca wygląda, że to są rzeczywiście pełnosprawni pracownicy, bardzo pozytywnie nas odbierają i zazwyczaj wszyscy goście do nas wracają.